Cześć, dzień dobry. Od niedawna oglądam kanał Zdrapkomisia. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. I ona regularnie kupuje różne zdrapki i kupony w lotto i na kanale swoim to nagrywa. Ja nie ukrywam, że kiedyś już kupowałam regularnie zdrapki. Oczywiście więcej na tym straciłam niż zyskałam. I przestałam, zrobiłam sobie przerwę. Ale jako że ją oglądam, widzę, ile to sprawia frajty, ja też postanowiłam sobie z okazji walentynek, czyli dokładnie czternastego lutego, kupiłam sobie pięć zdrapek o wartości dwudziestu złotych, bo uznałam, że nawet jak stracę te dwadzieścia złotych, to dużo się złego nie stanie. I też do Was przychodzę właśnie z takim odcinkiem odnośnie zdrapek lotto. Ja bardzo lubię od tej Zdrapkomisi, podlinkuję Wam kanał w opisie tego filmiku, a oglądać te filmiki dla relaksu. I też postanowiłam właśnie raz na jakiś czas sprawić sobie frajdę. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Pewnie jak nic nie wygram, to znowu moja irytacja wzrośnie i na pewien <laughs> okres czasu sobie dam spokój. Ale może też będę mile zaskoczona. Zobaczymy. No nic, ja tutaj spróbuję jakoś tak ustawić kamerkę, żebyście to dobrze widzieli. Przygotowałam sobie moją szczęśliwą monetę oraz przygotowałam sobie to urządzenie, które oficjalnie jest do usuwania wyprysków, ale ja go do, w tym celu nie używam, używam go do różnych innych dziwnych rzeczy i właśnie między innymi przyda mi się do zdrapek. Ustawię Was tak, żeby było dobrze, z drugiej perspektywy. Dobra, tak teraz chyba widzicie dobrze. Tak się zastanawiam, od której zacząć. Może zaczniemy od tej najtańszej za dwa złote, bo te są po pięć, to jest za trzy, to jest za dwa, ok. Tutaj mamy co? Zdrap całe pole gry, znajdź siedem i wygraj przypisaną do niej kwotę, znajdź siódemkę zieloną i przypisaną wygraną pomnóż razy dwa. Czy ja coś w ogóle znajdę? No tu już nie. Tu już też nie. Trójeczka, ósemka, czwórka, dwójka i szóstka. No już pierwsza zdrapka spalona. Nie ma niestety nic. No, ja mam takie właśnie szczęście, ale dobra, nie poddajemy się. Idziemy dalej.
Może weźmiemy tą kolejną siódemkę, tym razem za pięć złotych. Co tutaj trzeba zrobić? Zdrap całe pole gry. Jeżeli jakikolwiek, jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrywasz przypisaną do niej kwotę. Znajdź symbol, to jest tam uśmiechnięta buźka, i wygraj przypisaną do niego kwotę. Ok. Najpierw liczby, jakie muszę mieć. pięćdziesiąt dwa, czterdzieści dwa, jedenaście, pięćdziesiąt trzy. Hmm. No nic, zobaczymy. trzydzieści dziewięć nie mam. czterdzieści cztery nie mam. pięćdziesiąt pięć nie mam. czterdzieści jeden nie mam. Wszystko takie bliskie zawsze jest. czterdzieści trzy nie mam, masakra. pięćdziesiąt cztery nie mam. dziewiętnaście nie mam. czterdzieści dziewięć nie mam. pięćdziesiąt sześć nie mam. trzydzieści jeden nie mam. Więc kolejna spalona zdrapka. Aj, zachciało mi się zabawy. <laughs> I teraz mam. Ok, teraz mamy laki. Koniczyna. Zdrap całe pole gry, znajdź symbol albo szarej biedronki, albo czerwonej i albo się otrzyma w przypisaną wygraną, albo podwojoną razy dwa. No więc lecimy. Palma, słoneczko, winogrono, motylek, piórko, zegar, baran, co? Co to jest? Baranek. Mm. Okej. Okay. Żółw, kier, I klucz. No i kolejna przegrana zdrapka. Tu chyba już nic nie ma, nie. Tutaj już jest kod kreskowy, to nie. No i klops. Już mamy, widzicie, dwanaście złotych poszło papa. I teraz zostały nam krzyżówki. Weźmiemy się najpierw za tą krótką krzyżówkę i właśnie ta zdrapkomisia, ona ma bardzo fajny patent, że ona najpierw zdrapuje sobie po dwie literki i to jest chyba najfajniejsze i szuka sobie tych literek na krzyżówce, czyli D R. Wszystkie D R trzeba teraz poskreślać. Tutaj jest R K, R K, R K, R K, D. Hmm. Już więcej nie widzę, więc lecimy dalej. Tutaj mamy A i G. A, A i G. Tutaj też jest A, A, A. Chyba mamy wszystko już. Teraz mamy literkę K i X. K i X. K, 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 X jest chyba mało spotykane, prawda? Tak mi się coś wydaje, bo jest mało słów, ale to tak tylko na szybko właśnie mówię, że jestem zaskoczona, ale to jest może właśnie te moje szczęście. Ja widzę, że widzicie A, patrzcie jaka ja jestem. Były literki A, a ja ich nie podkreślałam. Tutaj też jest A. Ja nie jestem taka uważna jak zdrapkomisia. Ona to tam ma wprawę taką, że ona to już robi ekspresowo i potrafi to ogarnąć w całości. A ja już tu takiej wprawy nie mam. Oj, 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 oj. No nic. Mamy literkę I i mamy literkę V. I, I, no i nie ma. Dobra, lecimy dalej. Tam już jest kod kreskowy. Mamy literkę L, L i U. L, U, L. To jest jeszcze literka A, spójrzcie, ja to jestem. Dobra, lecimy dalej. W i N. Tutaj mamy N, W, N, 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 Dobra, nie mam. H i S. Hu, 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 hu. Tu jest dwa razy S. E i Y. Już jest jedno słowo. Literka P i T. P, T, T, P, T, T. No i co? Tutaj mamy ile słów? Zdrap pole twojej litery, zdrap twoje litery, używając twoich liter skomentuj trzy lub więcej słów na krzyżówce. Skompletuj i wygraj kwotę zgodnie z tabelą wygranych. No to tutaj byłoby jedno słowo Aga, dobrze myślę? Tu jest Aga, tu jest Duna i tartak i kup. Czyli co, cztery słowa by były za sześć złotych? Czy ja to dobrze... Wiecie, bo ja tą krzyżówkę pierwszy raz robię, ale według mnie tutaj mamy... Na pewno jest tartak, na pewno jest Aga, na pewno jest kup.
No to trzy słowa na pewno są. Duna. Aż sobie, bo coś mi mówi to słowo, aż sobie w Google'ach wpiszę, czekajcie. Bo coś mi to słowo mówi. Czy jest takie słowo w ogóle, czy ja sobie tylko ubzdurałam? Duna. Nie, Diuna jest. Duna nie ma w ogóle takiego słowa, no to nie. Czyli mamy trzy słowa za trzy złote. No to to by było coś. Teraz mamy tą większą krzyżówkę. I znowu odgrzebujemy litery.
Tu już nie ma nic. To tu na pewno będzie tak. Roz... Chociaż nie, to nie. To też nie. Wilk na pewno. Owidiusz drugie. Nie, tutaj nie mamy słówka. Czyli to będzie przegrana zdrapka. No bo muszą być minimum trzy słówka. Co do tej to właśnie jeszcze się muszę... Zobaczcie, słowo to poziomy lub pionowy nieprzerwany ciąg liter. Musi zawierać wszystkie pojedyncze litery między czarnymi polami, to znaczy nie są brane pod uwagę słowa znajdujące się wewnątrz kompletnego słowa. Na przykład w słowie kelnerka nie zlicza się słowo nerka, ner. A, no to widzicie, no to mam tą też przegraną zdrapkę. Taka ja jestem kumata z tych zdrapek właśnie. Czyli tutaj nie mogę tego policzyć, tutaj też tego nie mogę policzyć. Tutaj mamy jedno słowo, tutaj mamy drugie słowo, więc to jest przegrana zdrapka. A ta zdrapka też będzie przegrana. To jest tylko wilk i jest tylko Owidiusz. Oczywiście jak wy widzicie coś, jakiś mój błąd z mojej strony, no to proszę dajcie znać, bo ja <laughs> od niedawna znowu wróciłam do tych zdrapek i nie ukrywam, że znowu jestem zniesmaczona, że się dałam namówić, wydałam dwadzieścia złotych, a tak to sobie mogłam, wiecie, kupić coś dobrego na przykład do zjedzenia, no ale trudno. Przynajmniej jakaś rozrywka była w niedzielne popołudnie, więc ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się mimo wszystko podobało i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!